Nowe zasady zdrowego żywienia, tak zwana piramida zdrowia i aktywności fizycznej, to trzeba podkreślić. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Marta Brajbisz, dietetyk kliniczny Instytutu Żywności i Żywienia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I nasuwa nam się pytanie, musimy o to zapytać, czym się różni ta stara piramida żywności od nowej?
Mhm. No, kilka e, kluczowych e, rzeczywiście modyfikacji wprowadziliśmy ze względu na to, że troszeczkę jeszcze pod, pod prewencję obecnych tutaj problemów zdrowotnych, czyli między innymi otyłości, cukrzycy, czyli ta generalnie piramida, jakby zalecenia są pod, pod, pod prewencję tych chorób specyficznie rzeczywiście ustalone.
Mhm. Ale teraz widzimy, no właściwie to nie sposób nie zauważyć, że mamy pewną piramidę. I teraz tak, jedziemy może od samego o podłoża.
Dołu.
Tak, tutaj jakby właśnie jakby powiedzieliśmy, że jest aktywność fizyczna, jest nierozłączny element zdrowego stylu życia, więc tutaj absolutnie
Tak.
I to jest pewna nowość, prawda?
tak.
Bo tutaj ta, ta naj...
Znaczy ona była wcześniej,
była.
Ale chyba obok, troszeczkę tak.
trosz, by, znaczy ona tutaj cały czas była, tylko my zapominaliśmy o niej rzeczywiście.
A no tak bywa w życiu.
Czyli podkreślamy, że z podstawą to symbolizuje nasza skakanka, jest ruch fizyczny.
Ale
Dlaczego jest tak ważne?
tak, tak. Dlaczego jest to tak ważne? Prawda jest taka, że właściwie aktywność fizyczna i to, co ile jemy, to jest, no, to jest tak, mamy hasło w Instytucie Żywności, Żywienia, zachowaj równowagę. I właśnie to jest na, na tym polega, jeżeli chodzi, powiedziałam, że to jest prewencja otyłości, cukrzycy, mhm. Więc jeżeli chodzi o nadmierną masę ciała, bycie fit i tak dalej, to musimy zachować równowagę pomiędzy tyle, ile wydatkujemy, a tyle, ile jemy.
I
Właśnie, a jaki to ruch? Widzę tutaj skakankę, ale każdy.
Ruch każdy, skakanka, siłownia, ale też taka codzienna, prosta, pójście do sklepu, po zakupy, przejście jednego przystanku zamiast...
Chodzenie po schodach?
zamiast na przykład podjechania autobusem, to raczej
No tak.
Tak, tak, tak.
podejście, zamiast wjechanie windą, to, to po schodach.
Dokładnie, dokładnie.
Może to być bieg, może to być skakanka, może to być pływanie, rower, ale ważne, żeby to trwało około trzydziestu minut dziennie.
Dokładnie. Oczywiście Ale to się była. Koło trzydziestu minut dziennie, tak, żeby to
Mhm.
Ta wcześniejsza piramida chyba była siedem lat temu, prawda, zmieniana i rzeczywiście wtedy jeszcze praliśmy częściej ręcznie.
było codziennie.
Wszystkie takie aktywności fizyczne, dokładnie, więc to pewnie dlatego też się
Inny był trochę tryb życia, to prawda. Mhm.
Tak.
zmieniło.
Zaczęliśmy od aktywności fizycznej, idziemy piętro wyżej.
Drug... Mhm. Tak, następną dość poważną i kontrowersyjną czasami według tej ekspertów modyfikacją było przesunięcie warzyw i owoców do podstawy piramidy, oczywiście pomijając tę aktywność fizyczną.
Czyli tutaj. Mhm, mhm.
To jest jakby podkreślamy, że to nie chodzi o to, że jakby wycofujemy się ze stwierdzenia, że produkty zbożowe powinny być głównym źródłem energii, tylko chodzi przede wszystkim o to, że cały czas mówiliśmy, że warzywa i owoce do każdego posiłku. My często zapominaliśmy o tym. Ta wcześniejsza piramida, która miała to, to piętro trochę wyżej, było, sugerowała troszeczkę, że To nie do końca jest taki jakby ważny, jakby dokładnie, czasami
Tak istotne. Mhm.
Przy okazji takie.
zapominaliśmy. Więc teraz jakby to, ta modyfikacja tutaj jakby chodzi o, przede wszystkim o to, żebyśmy jakby kształtując swój posiłek, przede wszystkim najpierw sięgamy po warzywa, owoc, żebyśmy sobie wyrobili taki nawyk, że to jest podstawa naszego posiłku.
To jest to, co widzimy teraz. Po lewej stronie mamy piramidę nową, po prawej mamy piramidę starą. Jesteśmy po tym podstawowym poziomie, gdzie widzimy na szaro różne aktywności sportowe. Przypominając, proszę bardzo, schody, rower, pływanie,
Tak jest.
Rower, tak.
bieganie czy spacer.
Wyjście z psem.
Było.
Potem jesteśmy, to jest to piętro, na którym jesteśmy teraz, czyli warzywa i owoce. Ważne pewnie, żeby podkreślić, w jakiej proporcji, bo to nie jest tak, że możemy tych warzyw i owoców do woli.
Tak, nie możemy wymiennie.
Właśnie, jedna marchewka dziennie, jak to powinno wyglądać?
E, mówimy, znaczy teraz jest właściwie tak, że im więcej, tym, tym, wię, tym lepiej.
Tym lepiej.
I tak jak kiedyś mówiliśmy, że nie podjadać absolutnie między posiłkami, to właściwie teraz trochę, nie, nie do końca się, nie to, że się wycofujemy, ale mówimy podjadać tylko warzywa, absolutnie.
Aha. Warzywa.
Ale warzywa, a nie owoce też podjadać, bo tak, tak.
No właśnie, w stosunku trzy do jednego, prawda? Czyli trzy warzywka, jed, jeden owoc. Może w ten sposób.
Dokładnie. Znaczy to generalnie jest tak, że tak jak tutaj widzimy, też jest, te, te, te owoce są zsunięte,
A w proporcjach.
Mhm.
Mhm.
więc troszeczkę jest mniej ich w naszej diecie, więc tutaj jeden, dwa owoce maksymalnie, oczywiście dostosowując do, do naszego zapotrzebowania energetycznego i naszego wydat- wydatku, ile między innymi uprawiamy sportu.
No to nie windą, ale po schodach w takim razie. Wchodzimy o piętro wyżej.
Tak jest, mamy produkty zbożowe i tutaj e, nic się właściwie nie zmienia. E, Pierwsza sprawa, oczywiście musimy to dostosować do naszego zapotrzebowania energetycznego, czyli musimy do, do por, porcję, ile tego jemy, tak żeby masa ciała nasza była, utrzymywała się w normie. I oczywiście takie preferowane źródła to są pełnoziarniste produkty zbożowe, czyli tutaj ciemny makaron, płatki zbożowe, ryż, ryż brązowe, bardzo niedoceniane, a w polskiej tradycji myślę ważny produkt, kasze gruboziarniste.
No tak, i wszystkiego właśnie, wszystkiego rodzaju kasze, przecież ryż także.
Mhm. Tak, tak.
No dobrze, tutaj właściwie pewnie nie ma żadnych wątpliwości, że to jest
Dokładnie.
To jest oczywiście.
Mhm.
piekielnie istotna sprawa, ale wyżej już mamy pewną kontrowersję.
Dużo energii dostarcza. No mleczko.
Patrzę na nabiał i mleko.
Mhm.
Mhm. No to mleczko jest <laughs> przez niektórych rzeczywiście atakowane.
No właśnie.
No my dalej patrząc na te wszystkie badania, metaanalizy, jednak nie jesteśmy tutaj w, w zgodzie z oponentami, jeżeli chodzi o mleko i uważamy, że absolutnie jest, powinien być, być elementem naszej, naszego zdrowego żywienia, jest absolutnie najlepszym źródłem wapnia w naszej diecie i, i tutaj no, nie da się ominąć tej grupy.
Mhm.
Nie
W...
Ale oczywiście możemy wybrać też jogurty, kefiry
wykluczać. Mhm.
O właśnie.
i chudy, generalnie chudy nabiał, tak mleko do dwóch procent zalecamy.
Mhm. Ale to, że tutaj akurat na samym środku piętra pod tytułem nabiał stoi mleko, nie jest przypadkiem. Szklanka mleka absolutnie nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie.
Absolutnie tak. Możemy wymiennie na jogurt, kefir jak najbardziej.
I teraz
No to ruszamy wyżej.
Smakowo.
białeczko.
Białeczko. Tutaj jest też dość ważna info, informacja, bo też podkreślamy, bo mamy Tutaj mamy białko. Mamy białko zwierzęce, mamy białko roślinne i tutaj skupiamy również uwagę konsumentów naszych e, kochanych na, na to, że mamy również właśnie białko roślinne i że powinniśmy włączać, e, włączać je do naszej diety, czyli nasiona roślin strączkowych, najlepsze źródło białka roślinnego, fasola, e, ciecierzyca, soczewica.
Mhm.
E, tutaj jeden, dwa razy w tygodniu zamiast produktu mięsnego, jak najbardziej oczywiście również zostajemy przy, przy rybach. E, też tak jeden, dwa razy w tygodniu, trochę spychamy na margines to mięsko. Tak mówimy o pięciuset gramach na tydzień.
Hmm. No dobrze, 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 dobrze. No, zamieniamy się absolutnie w słuch. pięćset gramów na tydzień tego
pięćset gram na to, to nie też mięsa.
Mięsa, mięsa.
mięsa, mięsa. Mhm.
Znaczy to jest oczywiście bardzo uogólnienie, bo oczywiście musimy dopasować do naszej masy ciała i to jest jakby już, już element
Mhm.
Kwestia indywidualna bardziej, jasna, jasna sprawa.
dietetyka i, i kliniczna, ale, ale oczywiście takie ogólne zalecenia, żeby mięsa, że, że mięso generalnie rzeczywiście w tych badaniach niekorzystnie wypada, jeżeli chodzi o na przykład e, ryzyko nowotworów, więc tutaj rzeczywiście powinniśmy troszeczkę e, tak,
Ogólna zasada, żeby po prostu nie przesadzać. Mhm. Skierować się bardziej na rybki albo na,
A, i co
rybki,
na
z czerwo...
rośliny strączkowe, białe mięso, jaja również, tak.
białe mięso. Super.
Co z czerwonym mięsem? Yy, właśnie, jeszcze.
Tak, tutaj z czerwonym mięsem, no to właśnie jakby mówimy o, o tym jakby ryzyko nowotworów, to specyficznie naj, najwięcej właśnie kontrowersji, takich negatywnych opinii mówimy o, o czerwonym mięsie, zwłaszcza wysoko przetworzonym, czyli tutaj w wędlinach i
Mhm.
Mhm.
tego typu produktach.
Zostawiamy na boku, proszę Państwa, i
To wędliny
Mhm.
czeka na nas szczyt, czyli tłuszcz.
ostatnio mieliśmy.
Jak widać, jest na samej górze, czyli tego potrzebujemy najmniej, ale w jakiej formie?
Tak. No, naj, najbardziej preferowane to jest, to są oleje roślinne. Oleje rybie tutaj mamy w produktach białkowych, one są rzeczywiście najkorzystniejsze zdrowotnie. Również orzechy i pestki tutaj też, też mają te korzystne produkty, tłuszcze. Natomiast musimy pamiętać, że to jest bardzo wysokokaloryczne, są to wysokokaloryczne produkty, produkty, więc no, łatwo przesadzić i spowodować, że one będą niekorzystnie wpływać, bo będą powodować nadmierną masę ciała. Czy jeszcze mamy czas?
Jeszcze mamy ostatnie trzydzieści sekund na to, co jest bardzo istotne.
Mamy jeszcze czas i chyba musimy o w... właśnie o, o napojach.
Mhm.
Woda.
Jest woda, jak najbardziej. Jeszcze tutaj, tutaj nie ma w tej, w, te, w tej grafice, ale wprowadziliśmy również kawę. Natomiast też podkreślamy, że podkreśliliśmy te zalecenia, jeżeli chodzi o ograniczenie soli i cukru.
O,
I tutaj mamy w tej naszej e, piramidzie mamy przekreślony cukierniczkę i, i solniczkę, to znaczy, żeby nie dosalać
Aha.
całkowicie przekreślone.
potraw. Ale jak najbardziej, znaczy
Mhm.
A no właśnie, pytanie, całkowicie?
całkowicie, to znaczy...
Jeżeli chodzi o sól, o jeżeli chodzi o cukier, to tutaj nie ma dyskusji, to pewnie całkowicie.
Znaczy my mamy taką ilościową, znaczy też jest, tak w normach mówimy o dziesięć procent, jeżeli chodzi o cukry, mogłyby z naszego zapotrzebowania dostarczać.
To ciekawe. Mhm.
Jeżeli chodzi o sól, to możemy około pięć gram Ale to też jest, jest sól, która zawarta jest w produktach. To znaczy, jeżeli spożywamy wędliny, sery żółte, które są, mają już przemysłowo większą ilość dodaną soli, to ma, możemy sobie mniej dosolić.
Mhm.
Jeżeli wybieramy mniej przetworzone produkty, to faktycznie jest więcej miejsca na tą dodaną sól z solniczki do naszych potraw.
To jeszcze na koniec, ile tej wody dziennie? Półtora litra?
Około półtora litra, ale to też mm.
Bardzo dużo.
oczywiście jest dostosowane do aktywności fizycznej, do, do stanu fizjologicznego, czy to jest kobieta w ciąży, to, czy to jest dziecko, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta średnim, czy w, oczywiście to jest indywidualnie, ale około pół litra, półtora do dwóch litrów.
Mhm. Półtora litra. Mhm. I pewnie też nie na raz, tylko mniejszymi porc- <laughs> porcjami.
Mhm. I nieraz małymi łyczkami jak najbardziej, tak.
Pięknie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję.
Dziękujemy bardzo. A teraz, proszę Państwa, y, przenosimy się do Dubaju.
Dubaju.
Tam otwarto, y, to na pewno Państwa bardzo zaciekawi, a szczególnie panie w studiu. Y, Wyjątkowy, wielki tematyczny park rozrywki, jak na Emiraty Arabskie przystało. W przygotowywaniu tego parku cena zupełnie nie grała roli.
Wszystko duże.